Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Hellblade. Mam nadzieję, że seryjka wam się podoba, bo akurat nagrywam ten odcinek już po tamtym świeżo odcinku, bez wstawiania jeszcze. E, skończyliśmy tutaj, trochę nam się wycofało, ale to wiadomo, bo tutaj mieliśmy zapis dopiero. I tak, zaczynamy wszystko, pamiętam co i jak, trzeba tylko podejść. Oj. Uuu, coś jest nie tak. O, dobra, trzeba było w odpowiedniej odległości stanąć. Biegniemy, bo wydaje mi się, że my się tu udusimy zaraz. Ludzie, jacyś spaleni.
Hell will not give you the answers you want. But you mustn't look away from the horrors it does offer. Because you cannot overcome suffering if you refuse to look at it.
Okej.
Where's the fire gone? Where's it gone?
The fire's disappeared. The pyre.
Surt.
Surt is through there.
Waiting for you. He's waiting for her. You can't get through.
How will she get through?
She'll need to find another way.
No ja wiem o tym.
Truth, Surt. Find your own path.
Do...
There's always another way.
Find another path. There's always a way.
Przestańcie mówić.
Find your own way.
Do...
You just have to find it.
Surt is waiting for you.
It was never going to be that easy.
Dobrze wiem, co mam robić.
The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants. His name means the Black One, because he is like something burnt. The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword, and at the end of the world he will leave his post. He will travel to Asgard and Midgard, waging war against all the gods. He will be victorious, and then burn the whole world with fire.
Ostro.
I tu, i tu źle. Jak spali cały świat, to nikt nie przeżyje, bo jak zamarznie, to jeszcze są tam jakieś nadzieje może. Jak ten... Zobaczymy, co tam z iluzją będzie. I założę się, że tu musimy iść, bo tam pewnie...
Another gate. Another gate.
She needs to find it.
Another fire sacrifice.
Another fire sacrifice.
Another sacrifice.
Ja wiem, ja wiem. E, tam się pewnie musimy dostać, ale musimy na razie tutaj te poboczne rzeczy poodblokowywać. Na szczęście mapa nie jest aż tak otwarta, więc nie powinno być...
It's too far.
She'll never find it. She'll never make her way back.
She needs to remember the way back.
What happens when she finds it?
Powinno być łatwo.
Remember.
Everything will burn.
Concentrate, concentrate on where you're going. She needs to remember the path.
Everything will burn, then how will she find the way back?
She won't. She won't be able to tell.
She'll never remember.
Tam jest ten, już nasza ofiara, tam jest nawet obelisk z runą, ale... Nie wiem w sumie jak to nazwać, no ale tam jest nasza runa do odczytania, tylko ja chcę tu jeszcze posprawdzać. Co my tu mamy? Czy tu jest wejście tam? Co to jest? F? Nie, nic. Eee, Okej.
The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt. I searched for meaning in their suffering, in their eyes, but they just screamed like helpless pigs.
Musimy przejść przez ten mur, bo on nas tutaj blokuje, żeby przejść do ofiary, ale my jeszcze sobie chętnie przeczytamy runę, która jest następna.
The Northmen believe that the world will be destroyed someday. They call it Ragnarok, the destiny of the gods. Asgard will be attacked by Surt and the fire giants. A monstrous wolf will swallow the sun, and the gods will fight in vain against their enemies. There is nothing they can do to prevent it. But Odin ever seeks knowledge and magic, hoping, hoping to find a way to postpone that dark day.
Ale ja bym na miejscu Odyna to po prostu powybijał zagrożenia po kolei, póki się nie zjednoczą, póki nie zaatakują razem. No ale dobra. Tam już nic nie było, więc idziemy dalej. Tutaj. Teraz to już nic nie gadacie, tak? Jak nie mam nic do powiedzenia. Świetnie, że mi teraz nie chcecie przerywać. To ja się teraz może nagadam trochę, bo ostatnio mało gadam już przez te wszystkie serie. Dobra, powolutku. Tutaj mogłobyś przyspieszyć, nie jest aż to takie cienkie. E, <laughs> Okej, tutaj trochę taki niedopracowanie gry bym powiedział, ale i tak bardzo fajnie zrobiono. Musimy... Okej, będziemy bardzo długo biec do bramy. No szkoda. A czy coś tu znajdziemy?
Pod tym chociażby? Tędy można wejść, rozumiem. No, nie, nie można. <laughs> Ha, głupie. Mądre, żeby nie skracać, ale... A, będziemy mogli zeskoczyć? Będziemy. Będziemy mogli zeskoczyć. To jeszcze raz lecimy. To fajnie, można iść na skróty, dobrze. Nie, nie udusimy się. To pewne. Eee... Tylko jeszcze tam później drogi nie pomylić, co prawda. Tutaj chyba i tak nie mogliśmy zeskoczyć. Eee, I czy tam jest jakiś właśnie, jakaś runa do odczytania, jeszcze bym sprawdził na górze tutaj. Są to jakieś runki, czy to kamienie po prostu? Po prostu kamyczki. Może coś tu będzie, nie wiem. Okej. No to czytamy. Czytaj! O, git. Dobra, y... mamy cyk. Kurna. Ja... O luju, ja nie wiem czy ja... Dobra, dobrze biegnę. O luju, dawaj, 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 dawaj. O, git.
Do your gods answer your prayers, Senua? I asked the gods for mercy, all of them, even theirs. None answered. In the end, I set myself free. Defy the gods, Senua! Find your own path, like I find mine!
My gods abandoned me. I am alone.
E, Seuna nasza, ciągle będę miał problemy, będę mówić chyba bohaterka, bo tak mi lepiej. Mam problemy z <laughs> przeczytaniem tego. E, generalnie wybraliśmy nią e, późniejszą drogę. Na początku mieliśmy Boga Iluzji wybrać, a później piekło się okazuje. Jednak wybraliśmy na początku te piekło. E, musimy kolejną ofiarę złożyć, kurczę.
Ale widzę, że tu są domki. Czy w domkach coś może być? Ja wiem, że to gra, w której się nie, o właśnie, nie lutuje, ale ja liczę na takie coś.
The Northmen say that at Ragnarok, the sons of Muspel will travel to battle in the ship called Naglfar, the corpse ship.
Na runę.
And when the sons of Muspel leave the ship and ride to battle, it will be as though the sky had split open, and Surt will lead them. Wherever he goes, flame will erupt before him, and fires will burn behind him.
Okej. Kolejna informacja, co się stanie, jak nadejdzie ten Ragnarok, on wygra. Eee, no dobrze. Czy będzie jeszcze w tym, w jakimś domu, domku albo shopie tutaj runa do czytania? Tu jest jakieś przejście na górę. Gdzie prowadzi nas to przejście? Możemy tu zeskoczyć, ale czy my tu nie, by, nie mogliśmy się dostać inaczej? Nie, no tu jest ta runka, to nie rozumiem troszkę. Troszkę mogę czytać, ale no już czytaliśmy. Eee, w takim razie wchodzimy z powrotem jeszcze tutaj. Trochę mnie blokują tutaj rzeczy, to mi się nie podoba zbytnio. Tam jest runa do y, przerobienia, to wiem, widziałem. Dobra, i tu nic nie ma. Tutaj biegamy sobie. Jest ok. Tutaj nic. Tutaj nic. Nic. Chyba. Chyba, chyba nic. Dobra. Ogień, który się pali w powietrzu. Nie, spoko. Nic. Znowu zwęgleni ludzie. Dobra, no to czas y, szukać znak run. Dobra, takie coś i takie R jakby.
The Northmen of Hel worship the Devourers, insatiable gods of darkness. I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann.
Why did you abandon your gods?
Senua, I was a man of knowledge, not a warrior. To survive, I did things. Bad things.
Like you, Senua, the man I once was has died. And when that happens, even gods you worship can die with you.
Czy nie powinienem iść za krzykami, skoro to jest od tego? Od piekła jakby? No tu mamy Erkę. Dobra, to za Erką na razie. No mnie krzyki nie prowadzą akurat tutaj. Szkoda trochę. Gdzie może być ten znak? Gdzie on może być? Czegoś nie widzę, co jest.
The Northmen say that at Ragnarok, the sons of Muspel will travel to battle in the ship called Naglfar, the corpse ship.
Nie, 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 nie.
And when the sons of Muspel leave the ship and ride to battle, it will be as though the sky had split open, and Surt will lead them.
<laughs> Będziesz mi mówić teraz?
Wherever he goes, flame will erupt before him, and fires will burn behind him.
Dobra, e, mamy mały problem ze znalezieniem run jak zwykle. Czymś to musi być. Ale jestem słaby w te gry. Czego ja tu nie widzę? Musisz jakoś się ustawić chyba, nie? A nie, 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 to nie ma być sam X. Dobra, no nie jest już tak łatwo. Wejdźmy może na górę. Bo po coś te wejście tam jest, mi się wydaje. Bo dostać to się z dołu mogliśmy. Okej. No ale nie tak. O! Właśnie! Do czegoś to było. No i mamy. Mamy jeden znak. Czy drugi będzie równie prosto? Nie. Drugi jest w tamtą stronę, to po pierwsze, Ratel, więc nie wiem, <laughs> czemu ty tutaj próbujesz, jak tam były te znaczki. Te runy. Tam nie wejdziemy na dach, co znaczy, że skoro ten był na ziemi, to i tak tamtego bym poszukał na ziemi w sumie.
Jest tu strasznie... A ja w sumie... Czy tu mi się pokazuje ten znak? O właśnie. Tu mi się pokazuje i tu gdzieś chyba powinien być. Okej, już jestem po przerwie, więc generalnie ogarnąłem e, niestety na internetach, gdzie jest e, ten symbol. Widzicie, myślałem, że te drzewa, nie? I to są te drzewa. To są te drzewa, tylko trzeba stanąć odpowiednio. Nie wiem jak, ale muszę jakoś odpowiednio stanąć do tych drzew. Generalnie to musi być tak, że będą skrzyżowane, co nie? Ale... Mm, będą miały jakby taką... Jak wam to powiedzieć? O, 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 chyba... O, właśnie! Muszą być yy, <laughs> tak jak na runie, no. Trzeba było znaleźć tylko odpowiednią kombinację. Okej, udało się. Yy, postaram się może skrócić ten odcinek, nie wiem, zobaczę, żeby można było wam więcej tu pokazać. Tymczasem otwieramy wrota. Cyk. O, ciężkie te wrota. Muszą być bez kitu. I mamy kolejny ten. Kolejny znak. Znaczy kolejną ofiarę. I no lecimy. To już jest trzecia próba chyba, tak? Trze trzeci pożar, coś takiego. Tak to się chyba nazywało. W jaki sposób? O. <laughs> Głupie jest to, że mam problem z podejściem do tego. Dobra. I cyk. Łoluju, palę się chyba. To już nie.
She's going to die. She's
Ty chcesz mnie spalić żywcem. Ja rozumiem, dłuższa dróżka, tak? Świetnie. O nie! <laughs> Przypominam, można się wywrócić po chodzeniu na... Właśnie. Nie. Można spaść. Bardzo łatwo. W tej grze. Jezu, jakie krzyki.
To mi się akurat podoba, że jest ten realizm, że faktycznie możemy spaść, nie ma tych niewidzialnych ścian. Ale po...
Don't give up.
O kurna. Ugh, zdychaj! Ajajaj, nie, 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 nie. To się źle skończy. Nie wierzę, przegrałem. Mogę się podnieść? O luju. O luju. I będzie to postępować. Jak bardzo postąpiło? Nie wiem, no miało mnie... Dobra, jeszcze raz. Kurde. Można się było spodziewać, że będzie cień znowu i, i ten mrok, bo... Ciemność w sensie. Bo taki dymek był, jak już szedłem po tej krawędzi. Teraz będziemy musieli to trochę inaczej zagrać. Już wiem jak. No także na luzie.
She's going to die. Run now. You have to run now. Please run now. Run now. Run now.
No staram się. Dobra, dawać cienia. Dobrze.
There he is.
Odsuńmy się, bo tu jest ogień.
Got her sword. Quick, prepare your behind you.
O kurna, nie zdążyłem zareagować. A usłyszałem.
Come this way.
No nie. Chcę się przesunąć, bo tu jest ogień. Ja nie wiem, czy mnie spali, czy mam niewidzialne ściany.
Quick, behind you.
No nie, nie mogłem. Zrób coś, zrób coś, podnieś się, skoro mówią, że... Dobrze, dobrze, ja tak mogę, elegancko. Kurna. I co mi to dało? Ja pierdyle, po raz pierwszy mam z nimi problem. A to gówno takie. Ej, ja nie mam wielu szans, no naprawdę, ja gram na najwyższym tym. Znaczy nie mam poziom trudności, ale... Najtrudniejsze walki.
Powiem wam tak. Jeśli mieliśmy osiągnięcie, żeby nie zginąć ani razu, to kurna już go nie mamy. Ale kurna, mam trochę problem tam, bo za mało widać. Uuu! Już myślałem, że spadnę, dobra. Dawać mi ciemność. A dobra, jeden cios. Uuu! Kurna! No głupi ogień, ja nic nie mogę zrobić, wy to widzicie? Jestem zagięty w miejscu, no. Pamiętajcie czytać ostrzeżenie, które wstawiam, o czym jest ta gra. Podejdź do mnie. Ja muszę mieć tutaj y, teren. Hmm. Ohoho! Ostro! Dobrze, good. Nie, ja już jestem tutaj mistrzem i mnie nie zabijecie tak. Dobrze, ładnie. O, co? Nie zginął od takiego ciosu? No, spodziewałem się czegoś innego, ale dobra. Dawaj mi to. Dobra, przeżyłem.
You say your world has collapsed. Good. Let it collapse, and have the courage to shed your tears. Raze your world to the ground!
My world is dead.
Only then, as with a newborn, will you see the world anew.
No, I see nothing now.
Eee... Dobra, wiecie co? Zrobię jeszcze kawałeczek. Żeby gdzieś się to zapisało, tak drugi raz, żebym miał pewność. Bo nie chcę tego przerabiać znów. Najlepiej na runie bym nam to zapisał, żebyśmy pamiętali. Sobie przypomnieli w następnym, czy ja nic nie pominąłem. No bo to nie było chyba przejścia, tak? Mam nadzieję. Tam są kolejne te do otwarcia. Tu są schody, cyk. Tutaj pewnie jest przejście do runy. Na górze runa? No mam nadzieję. <coughs> Ojej, przepraszam bardzo. Mm, niestety nie ma tutaj runy. Tutaj będziemy pewnie wypatrywać jednego ze znaków. Tam są wrota. Gdzie może być ta runa? Na pewno jest tu jakaś runa. Musi być. Oj, nie tak. Zejdź, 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 zejdź. Nie widzę, żeby postąpiło ta, ta martwica, że tak powiem, ale zginąłem już parę razy, także nie wiem. Chyba że to się liczy nie jak przegram pojedynek. To ma to jakiś sens. Okej, nie do otwarcia. Tu można przejść. To przejdziemy jeszcze. Zbadamy od razu cały teren, to będziemy mogli z buta zacząć od szukania run. Znaków znaczy. W następnym odcinku. A tymczasem, moi drodzy... Ja tu nie... O, jest! Dobrze, znalezione. I cyk, czytamy. A, e.
The Northmen say that what we see as a rainbow is the bridge that goes from the world of men to the world of the gods. For now, they say, the frost giants and the mountain giants cannot cross it. But they say that when Ragnarok comes, not a thing in this world will be safe. The Rainbow Bridge will break under the onslaught of the fire giants riding on flaming steeds. Senua, I have seen the fire of Surt spread far and wide, and to our lands. Ragnarok is coming.
Okej. Eee, tutaj widzę, że ciągle ten Ragnarok nam się zbliża, niezależnie co... Może faktycznie widać, że trochę źle to zrobiliśmy. Mam nadzieję, że nie będzie akcji, że nagle Ragnarok do nas przyjdzie, jak skończymy bawić się z olbrzymiem piekła. Czy jak zwał go, tak zwał. Eee, o, mogę sobie otworzyć? Mogę. Świetnie. Dobra. Eee, I tak, tutaj kończymy. Jeśli wam się spodobało, wiecie co robić. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć, cześć.